Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Woskcrafta. Jeżeli dobrze pamiętam, to już jest 10. odcinek tego sezonu i w dzisiejszym odcinku zautomatyzujemy zabijanie Witherów oraz stworzymy ten Atomic Disassembler, czyli jakby kill off, miecz i wszystko w jednym. W poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, stworzyliśmy jetpacka oraz tutaj to zautomatyzowaną farmę. I czy ja skaczę wyżej? Czasami czuję, jakbym skakał wyżej. Nie wiem, chyba nie. Ale okej, co potrzebujemy, żeby zrobić ten kilof? To te itemki tutaj, ponieważ sobie wszystko przygotowałem, to zacznijmy ze zrobieniem tych tutaj rzeczy. Mamy bardzo mało redstone'u i to bardzo mało, że... Altypowało mi z gry. Ale dziwne to było, ale okej. Redstone seeds bym zrobił na pewno, ponieważ... O, mamy tu redstone, a redstone alloy. Chcę zrobić te redstone'owe seedsy, żeby miał więcej redstone'u, ponieważ mam go bardzo, ale to bardzo mało, to sobie to zrobię pomiędzy odcinkami i zautomatyzuję. Ale na ten moment chcę zrobić to tutaj, czyli daj mi tutaj z 10 tego zrobimy. Czy tu ma te swoje speed upgrades? Mogę tu mniej tego dać. Ok, to daj mi jeszcze 6 żelaza. Mam też mało żelaza, ale żelazne seedsy mamy. Pawczę sobie jak coś tutaj chwilę jeszcze pomiędzy odcinkami, ponieważ odcinek poprzedni nagrałem chyba coś z 2-3 tygodnie temu. Dla was się pojawił około tydzień temu, mniej niż tydzień, jak ja to nagrywam. Dla was to powinno być... no, tydzień. Ile dla mnie było? Dla mnie 3 dni temu pojawił się i... no, nic, kogo to interesuje. A, jeszcze dostałem Wither Skeleton Chunky, ponieważ sobie siedziałem tutaj na tej farmie i tutaj jakiś zombiak mały. Nie, nie lubię was. Okej, zabity. Ale okej, jak można zrobić Refined Obsidian? Pokaż mi, ponieważ pamiętam, że to był Refined Obsidian, to był chyba diament z Obsidian Dustem, to daj mi trochę obsidianu, jeżeli mam. Mamy sobie tu 8 obsidianu, to daj mi to do crushera, tu musimy to wyłączyć, to niech działa. Potem jeszcze musimy kilka diamentów, myślę, że tak 3 diamenty by wystarczyły. Czy ja mam diamenty? Gdzie są moje diamenty? A, tu mam diamenty, ślepy jestem. To zrób mi 3 takie. Okej, tyle mi wystarczy, teraz diamenty. Przez ten czas jak to się robi, to okej, to jest stworzone, potrzebujemy jeszcze chyba więcej diamentów? Nie. Okej, mamy wszystko, co potrzebujemy, ponieważ potrzebujemy trzeci diament na to, jeden dust na to i jeszcze jeden dust na sztabkę. Tak, czyli 3 potrzebujemy. Tu już to się zrobiło, to teraz możemy... To dostałem, ok, to 3, nie, 1 i 1, tak. Teraz potrzebujemy zrobić tak, że raz i dwa i raz i dwa, to połączymy z tym, to mi stworzy te drugie. Nie, tu dust mi stworzy, tak. Teraz dust połączymy z tym, dostaniemy ten tutaj, Atomic Alloy. Jeden tu, drugi tu i potrzebujemy jeszcze osmium ten kompresor, a to jest ten Advanced Circuit i jeszcze to, czyli potrzebujemy redstone'u więcej i osmium, ale redstone'u nie mamy. Zepsułem trochę. Muszę chyba iść kopać. A jak ja mówię kopanie, to chodzi mi o odpalenie mojego jetpacka i zejście na jakiś niski poziom, czyli jakiś może tutaj Y... Nie wiem, 30, na którym się pojawia redstone? Chyba na 30. Mogę to sprawdzić jakoś? Nie mogę niestety chyba. I mam już tutaj trochę redstone, czy może jakiś więcej tu się pojawi? Tutaj mamy więcej. I tutaj jeszcze trochę redstone'u mamy. I tutaj jeszcze więcej redstone'u. I tu jeszcze więcej. I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Jak już mamy trochę tutaj redstone'u, to możemy stworzyć ten tablet i zobaczmy, czy możemy stworzyć ten osmium kompresor. Potrzebujemy steel block, który już mam, i wiaderka. A do stworzenia wiaderek potrzebujemy żelaza, którego teraz też nie mamy. Nie mów, że za chwilę będę musiał wrzucić i stworzyć kolejny. Nie, mam tutaj trochę żelaza i jedno wiaderko mam. Że stworzymy kolejne wiaderko i teraz możemy zrobić osmium kompresor. Jak już mamy osmium kompresor, to go podłączymy tutaj. I teraz do niego wkładamy osmium, dwie sztabki i teraz Refined Obsidian Dust. To mi się teraz stworzy. To mogę na razie usunąć. To też się nam przyda, ponieważ potrzebujemy zrobić dużo Reinforced Obsidian, ponieważ Withery nie mogą go niszczyć. I w tym możemy go zamknąć bez obawy, że nam zniszczy tutaj w ogóle bez obawy, że nam zniszczy cały dom, którego jeszcze nie skończyłem, ale kiedyś go skończymy. Na razie mamy dopiero 10. odcinek. Dajcie mi jeszcze trochę czasu. <laughs> O nie. Okej, mamy już sztabkę i teraz możemy stworzyć Atomic Disassembler, jeżeli wejdziemy w crafting. Tak, mamy go, czyli wejdź mi to tutaj. I tak naprawdę nie potrzebujesz kilofu ani tego. No tych rzeczy, łopaty i wszystkich, motyk i innych rzeczy. Co to jest? Wy to słyszeliście, ja wam to podgłośnię tam w montażu, ale co to było? <laughs> Straszne było to, ale ja się nie wystraszyłem. Okej, jak to działa? Działa ładnie. Tylko żeby to przyspieszyć, potrzebujemy więcej właśnie diamentów i wszystkiego, żeby to przyspieszyć, ponieważ musimy zrobić tutaj Growth Acceleratory, tak. Jeżeli oglądaliście trzeci sezon, to wiecie, jak one działają, a ja nie będę wam tu tłumaczył, ponieważ możecie sobie też to przeczytać. Ale okej, do stworzenia Wither Buildera potrzebujemy Nether Stara, dwie głowy Withera i Steel Casing. Potrzebujemy więcej stali. Okej, zobaczmy, czy możemy zrobić teraz ten Mob Crusher. Po pierwsze potrzebujemy zrobić tutaj to jakby obudowę. Teraz, po pierwsze potrzebujemy zrobić miecz, ale nie mamy patyków. Okej, możemy stworzyć patyki. To stwórzmy żelazny miecz. Teraz. Nie. Bo mogę normalnie zrobić, okej. Nie będę marnował sobie żelaza, jeżeli nie muszę. Złota tak naprawdę, nie żelaza. Ale okej, mamy Mob Crusher. Jak już mamy Mob Crusher, to możemy zrobić Wither. A jeszcze nie możemy. Po pierwsze Nether Star potrzebujemy, który mam tutaj. Teraz. Jak już mam Nether Stara, to potrzebuję trochę tej stali, która mi się tu robi. W takim razie niech się mi tu zacznie przepalać w piecu. To możemy aktywować. Okej, piec już działa, potrzebujemy 4 chyba stali tutaj. Sztabek... Co? Co ja mówię? <laughs> Nie wiem. Sztabek stali. Dobrze mu chyba powiedziałem, nie wiem. Okej, spróbujmy. A jeszcze osmium i potrzebuję szkło. To proste, mam tu szkło i osmium mam tutaj. Teraz zobaczmy, czy możemy zrobić... To możemy zrobić blok stali. Teraz możemy zrobić Wither Builder i jeżeli... Powiedzmy na tymczasowo go położę tutaj, nie będę aktywował oczywiście go. To on tu będzie stawiał bloki, czyli tutaj musimy dookoła zrobić ten obsydian, takim, powiedziałbym takie może 5 na 5 obsydian tutaj, żeby nie dotykało w ogóle tego Withera. I potem może, czy jaka grubość tego zrobić, nie wiem. I na ile działa ten Mob Crusher, jeżeli, czekajcie, podbuduję się tutaj, jeżeli go bym postawił tutaj, nie, powiedziałem 5 na 5, tak, tak, to teraz to działa tutaj, ale jeżeli byśmy dali tu jakiś z tych upgrade'ów, które stworzyłem w poprzednim odcinku, ten najtańszy, to już by to zabiło i jeszcze blok wyżej to dać, ok. To jeżeli postawimy to by tak, Mob Crusher tu, tak, i teraz jeszcze upgrade, nie, zła strona, <laughs> ponownie teraz spróbujmy to. Tu, upgrade i show. O, pięknie, teraz to działa. I zastanawiam się, czy to mi wystarczy? Wystarczy mi na pewno. Ale czy zabiję Withera? I no na pewno zabiję, ale po jakim czasie to mnie zastanawia i chcę to zautomatyzować tutaj gdzieś w piwnicy, czyli może kolejna winda na dół i tam będzie ten, zabijarka Witherów. Ale okej, mamy wszystkie itemki gotowe. Odcinek jest dość długi i dzisiaj niestety nie uda mi się stworzyć tego, co chciałem, czyli zautomatyzowanie tego wszystkiego, ale możemy w tym jeszcze odcinku zrobić jedną rzecz, czyli zrobić tego seeda Grains of Infinity, ponieważ potrzebujemy ich dużo.
A do tego potrzebujemy zwykłe nasionko oraz potrzebujemy jeszcze ten Prosperity Shardy i możemy teraz, jeżeli zabierzemy jeszcze tutaj Master Infusion Crystal, stworzyć chyba to. Po pierwsze potrzebujemy zrobić Base Crafting Seed. Jak już mamy Base Crafting Seed, to potrzebujemy tier pierwszy, ale nie mamy tych esencji. Ok, przemieńmy to, które potrzebujemy na tier 1. Mamy tier 1 i teraz to jest tak, ok. To teraz możemy przemienić na tier drugi i zrobić nasionko. Jeżeli mamy nasionko, to jest seed planter jest tutaj na dole. To w takim razie tutaj do tego dodamy. A, nie mogę dodać. To teraz zastanawiam się, co zrobić. Wood seedsy może bym zabrał stąd, ponieważ nie potrzebujemy wood seedsów jeszcze dużo. Okej, to w takim razie zabierz mi wood seed i włóż mi tutaj Grains of Infinity Seeds i możemy je teraz tu położyć. I powinno to już być zautomatyzowane. Zobaczmy, czy tu to się pojawi nam wood, wood, stone i tu jest ten seed, którego stworzyliśmy. Jeszcze potrzebuję redstone zrobić i te wszystkie, ale no jeżeli mam być szczery, nie chcę się już tego dzisiaj robić. Odcinek jest dość długi dla was, nie wiem, pewnie z 10 minut, ale dla mnie jest długi, a że dla mnie jest długi, to jest najważniejsze. Więc jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się już w kolejnym odcinku z Woskcrafta. Cześć!